No cześć kochani. Muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj mam przepiękny połów, piękna okolica, przepiękne promienie słońca. Jestem na moim kochanym Koszewie przed Gawronami. Zobaczcie sobie, śluza. Wypożyczyłem sobie łódkę. Wroteczka sobie śpi, bo jest bardzo gorąco, wielki upał. Natomiast szczęście mi dopisało niesamowicie. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie, jakie sztuki piękne. O, aż normalnie nie mogę, nie mogę tej siatki oderwać. O, muszę inaczej złapać. O, o, i to jest połów. <laughs> Tak się łowi rybki. Tak się łowi rybki na Koszewie. Pięknie. Pięknie, wspaniale, fantastycznie. Przemniamniuśnie. See you.